Dzień dobry, witam Was serdecznie w piątek, słuchajcie, więc można oficjalnie ogłosić początek świąt, słuchajcie. Ja zaczynam już święta. Znaczy tak, w poniedziałek jeszcze idę tylko do jednej klientki, bo zapytałam ją, czy chciałaby, żebym przyszła. Ona mnie zapytała, czy mogę przyjść, ja się zgodziłam, więc idę. I tak, i słuchajcie, jestem po pracy, przyszłam, włączyłam piekarnik, on się nagrzewa, bo muszę coś zjeść. Jestem tak głodna, że masakra. Myślałam, że mam hash browny, ale nie mam. Ale mam za to frytki, więc wrzucę sobie frytki z takimi filetami, nie filetami, takimi kotlecikami rybnymi. I mam małe pomidorki, także pomidorki, jeszcze mam chyba śmietanę ze śmietaną, pomieszam to wszystko i tak zjem. Jestem po prostu ogromnie głodna. Mam dzisiaj strasznie, moje włosy mają dzisiaj tragiczny, po prostu jakiś zły dzień. Nie wiem, co się dzieje, ale nie mogę, słuchajcie, utrzymać koczka na głowie. Nie wiem, lata mi to wszystko we wszystkie strony, po prostu nie wiem, jakieś takie sypkie włosy mi się zrobiły. I słuchajcie, po pracy zaszłam do Funciaka, bo chciałam kupić papier do pakowania prezentów świąteczny. Bo dzisiaj po pracy Łukasz jedzie po prezenty, odbiera prezenty, także jak wróci, to ja Wam też pokażę. Albo jutro Wam pokażę te prezenty przy pakowaniu, no zobaczę. Ale słuchajcie, papieru żadnego nie kupiłam w Funciaku, bo żaden mi się nie podobał, słuchajcie. Były wszystkie takie, wiecie, proste z nadrukami, a ja bym bardzo chciała, bardzo mi zależało na tym, żeby znaleźć papier, który będzie, słuchajcie, miał takie świecący. Tylko nie brokatowy, ale na przykład szary ze srebrnymi takimi, wiecie, gwiazdkami, albo błyszczącymi takimi, wiecie, jak pozłotko, tylko wyprasowane. Albo właśnie coś ze złotymi takimi motywami świecącymi. Nic takiego kompletnie nie było, wszystko było matowe, więc nie wzięłam nic. Jedyne, co wzięłam w Funciaku, to słuchajcie, tada, baterie. Beznadziejne baterie z Funciaka, nie polecam Wam absolutnie. One działają 1-2 dni. Jak włożę dwie do mojej szczoteczki elektrycznej, to zęby myję 4 dni albo 3 dni. Różnie bywa, zależy jak często myję. No, więc beznadziejne baterie, beznadziejne. Nie wiem, o co chodzi z tą 3 lata gwarancji, nie mam pojęcia. W każdym razie beznadziejne, ale wzięłam chociaż takie, żeby już zapalić tą choinkę i żeby zapalić w końcu te światełka na girlandzie, które sobie zrobiłam, tą ozdobę na stolik. Więc to ja teraz zrobię. W międzyczasie, jak mi się będzie nagrzewał piekarnik, to powkładam te baterie i Wam pokażę. I jeszcze plan jest na dzisiaj taki, że muszę dzisiaj już powiesić koniecznie girlandy na okna. Więc to też zrobię i to też Wam pokażę.
Sleigh bells are ringing out by the sea, sending a message Of love and sympathy. I've been waiting by the phone, and the song will meet you at the door. This Christmas will be something unreal.
Powiem Wam, że na przybliżeniu ta choinka w ogóle nie wygląda tak, jak ona świeci. Teraz może tak jakoś jak najbardziej, oczywiście w tle musi być kicia, bo jak dam zbliżenie, to te światełka wyglądają, jakby były białe, a one są takie ciepłe, złote, przepiękne. Tamte na stoliku są bardziej niebieskie, takie naprawdę chłodne, bardzo chłodne białe. Natomiast te są takie, one nie są ciepłe, żółte, ale takie złotawe, nie wiem, no nie dam rady tego oddać, bo kamera nie oddaje w ogóle światełek. I to żadnych. No, także tak to wygląda. Kicia, fajna choinka? Podoba się kotu? Kicia? Tak? No to dobrze. Zjadłam, pojadłam, już nawet słodyczy się zdążyłam najeść, <laughs> także jest mi strasznie ciężko i nie chce mi się nic robić. Ale zabieram się za girlandy, których sobie nie wzięłam, więc idę po nie. Mam dwie reklamówki girland i słuchajcie tak, z tego co ja tu widzę z wierzchu, to one już mają bombki jeszcze z zeszłego roku. Odkurzacz naładowany? Tak, słuchajcie, bez odkurzacza to nie da rady. Dobra, czy coś tam mi nie siedzi w reklamówce? Wiecie jak to. Wyciągnięte ze schowka po roku. Jedna spadła. A i druga leci? Nie. Dobra, to już wiem, że to są girlandy, które idą na okno z czerwonymi bombeczkami. Więc ja sobie je tutaj rozłożę. Mamy jedną. Tutaj już bombka nam spadła, ale dobra, zaraz zobaczę, skąd ona zleciała. Tu jest druga. To nie jest wcale takie proste, słuchajcie. Ja sobie to pozwijałam, mówię, będzie na przyszły rok. A teraz ciężko mi to rozwiązać, ale dobra, no nie, no jest okej nawet, dobra. Tu mamy drugą. To jest jakaś dłuższa? Nie chyba. Druga. Patrzymy dalej. Wiem, że jedna była pusta i to jest ta pusta, bo ona była tam na komodzie. Czyli to jest jedna, druga i czyli w takim razie to jest trzecia. To jest trzecia, która idzie na trzecie okno. Na okno kuchenne. Okej, ha, mamy nawet z bombkami. Tutaj nie widać tych bombek? O. Dobra, słuchajcie, zabieram się za to. Skakuję na okna i zobaczymy, co mi z tego wyjdzie.
Baby, I'm falling under your charm. All I ever wanted, got you wrapped up in my arms, and we'll stay All night, and the fireside is blazing bright. This Christmas will be something unreal. Darling, you saved my heart just as I thought I was falling apart. I'll be on your side
I tak właśnie będzie wyglądała nasza girlanda na każdym oknie. Także tu już wisi. Idę teraz powiesić tam i do kuchni. No bardzo ładnie, powiem Wam, że taki daje od razu nastrój. Już Wam pokażę. Ja tutaj sobie odsunęłam fotel i żeby krzesło. Po prostu od razu się robi tak, wiecie, tak ciepło w domu. Tak naprawdę świątecznie. No ja uwielbiam girlandy, ja jakbym miała duży dom, to słuchajcie, wszędzie po prostu bym przy suficie wieszała w pomieszczeniach girlandy dookoła. Uwielbiam. Także idę robić dalej i pokażę Wam później.
forevermore. Under the mistletoe, I'll be just fine when you knock on my door. Kiss me, darling, don't be shy. It's you
O, i to kuchenne też. Jest dużo jaśniej niż na kamerze. Wiecie, o teraz tak może. O, znaczy dużo ciemniej jest niż na kamerze. Na kamerze jaśniej pokazuję. Także tak to wygląda pięknie. Idę ubierać jeszcze jednak komodę. Miałam tego nie robić, ale jednak zrobię.
that I adore. I will try hard just to keep you. So keep on smiling. That is what I'll do. When Hollywood is firing, we've conquered problems of our fears. This Christmas will be something unreal. Darling, you saved my heart just as I thought I was falling apart. I'll be on your side forevermore. Under the mistletoe, and I'll be just fine when you knock on my door.
Jak widzicie, jednak koncepcja się zmieniła. Nie kładę nic na tą komodę, bo tam jest już tyle rzeczy. Tam jest i album z naszymi zdjęciami, i duży zegar, i patyczki, i kwiaty, i wszystko, wszystko. Jeszcze takie koszyczki, w których trzymamy tam wszystko. Także tam już jest dość. Dzieje się dość, a pomyślałam, że bardzo ładnie będzie wyglądał tutaj tak obłożony właśnie girlandą telewizor. Jedna świeczuszka podgrzewacz, druga świeczuszka podgrzewacz. Tutaj takie patyczki, słuchajcie, to czym ja przyozdobiłam, bo to była... To jest, słuchajcie, zwykła zielona girlanda z funciaka za funta.
Za jedną? Tak. Także to jest jedna. A przyozdobiłam to tym. Ja Wam to pokazywałam już kiedyś teraz w tych vlogmasach, jak ozdabiałam tamten stolik. To są właśnie taki zestaw, to jest chyba z Morrisona, jak dobrze pamiętam, Łukasz mi kiedyś kupił na święta i słuchajcie, on mi to kupił 3 lata temu, to były chyba pierwsze nasze święta, słuchajcie, tutaj w Anglii, w Londynie. I one tak mocno nadal pachnie, to tak mocno pachnie, że no po prostu jakiś kosmos. Także będzie pachniało pięknie, wygląda pięknie. Mi się bardzo podoba. Także myślę, że fajny pomysł, to jest centralne też miejsce, wiadomo, w domu, telewizor. <clears throat> Więc ładnie to będzie wyglądało. Przypomniałam sobie, że mam jeszcze jedną reklamówkę przecież z jakimiś ozdobami i chyba tam są też lampki, także zaraz idę to sprawdzić. I jak są, to jeszcze Wam pokażę, co jeszcze wykombinowałam. Dzisiaj ozdabiamy, a jutro będę jechać po sukienkę, także jutro już nie mam na to czasu, dlatego tak strasznie dzisiaj chcę to zrobić jak najszybciej i żeby się wyrobić przed Łukaszem. I zdążę, bo jest 15 po 6, a Łukasz wróci po 7, pewnie koło wpół do ósmej, bo jeszcze jedzie po te prezenty. Dobra, idę zobaczyć, co tam w tej reklamówce i się do Was odezwę. Usiadłam jeszcze tak na chwilkę, bo chciałam Wam szybko, na bieżąco coś wyjaśnić. Tak w ogóle poza tematem świąt. Słuchajcie, YouTube wciąż nadal usuwa mi komentarze. Nie wiem dlaczego, ja je widzę w powiadomieniach, natomiast jak chcę odpisać, to tego komentarza nie ma. Nie ma go w spamie, nie ma go w komentarzach do sprawdzenia czy coś takiego. Po prostu tego komentarza nie ma. I dlaczego ja mówię teraz? Bo dostałam komentarz pod ostatnim vlogiem, gdzie ubieraliśmy choinkę, od dziewczyny Mila B12. Napisałaś, kochana, biedna Kicia, dlaczego płakała? I ten komentarz mi zniknął. I właśnie dlatego teraz się tłumaczę, bo obawiam się, że nie chciałabym, żebyś po prostu pomyślała, że usunęłam ten komentarz, czy coś takiego. Nie usuwam żadnych komentarzy. Żadnych. Zdarzyło mi się usunąć, nie wiem, może kilka komentarzy, do 5 maksymalnie w ogóle w całym moim życiu. Więc nie usuwam i już Ci odpowiem tutaj na ten komentarz, bo po prostu nie mam możliwości odpowiedzieć Ci pod filmem. Tego komentarza nie ma. Wejdź, zobacz, że go po prostu nie ma. Nie wiem, no jestem tak zła na to, że dramat. I już Ci odpowiadam tutaj. Kicia tak płakała wczoraj, dzisiaj już przeszło, bo słuchaj, cię też wszyscy, <laughs> jakby się ktoś interesował i martwił o Kicię, to Kicia ma rójki. I jak ma rójkę, to właśnie tak się to objawia, że ona cały czas gada, cały czas miauczy, cały czas po prostu non-stop nie zamyka jej się buzia przez dzień. Ona tylko jak śpi, to jest cicho, a tak to cały czas tu mamy koncert. Dlatego Kicia tak płakała. No, ona wiecie, leży, turla się i miaucze, turla się i miaucze, idzie i miaucze, siedzi i miaucze. <laughs> Tak to się u niej objawia. Także tak, jeśli chodzi o te komentarze jeszcze, to notorycznie usuwam i przez pewien moment O, nie, wróć. Notorycznie usuwa mi komentarze Sylwia S. Twoje. Twoje, Sylwia, usuwało mi notorycznie przez pewien moment. Potem się to zmieniło i przestało mi usuwać. Natomiast już widziałam, że właśnie też chyba pod filmem, nie z choinką, pod jeszcze wcześniejszym, znowu mi zniknął ten komentarz. Ja widziałam go do połowy. Jak napiszecie na przykład takie komentarze, tak jak tutaj właśnie Mila B, że napisała jakby w jednej linijce ten komentarz się zmieścił, napisała krótki komentarz, to ten komentarz ja widzę cały w powiadomieniu. Natomiast Sylwia pisze zawsze długie komentarze, więc Sylwia, twój widziałam tylko do połowy i znowu nie jestem w stanie Ci odpowiedzieć, ponieważ ten komentarz zniknął. Nie mam pojęcia, o co chodzi, słuchajcie. Znaczy, teraz już bardziej mam pojęcie, bo ostatnio wyskoczyło mi i to na pewno wszystkim twórcom wyskoczyło, zresztą słyszałam, dość dużo dziewczyn na YouTubie już o tym mówiło, że YouTube znowu wprowadza taką jakby ochronę przed nękaniem, więc Sylwia widocznie przez YouTube uważa, że mnie nęka. <laughs> To jest po prostu, słuchajcie, śmieszne, to jest żart. To jest żart, to jest po prostu śmiech na sali. Nie wiem <clears throat> i podejrzewam, że u mnie się to zaczęło już dużo wcześniej, jakby mój kanał złapał te czystki złapały mój kanał dużo wcześniej. Teraz pojawiło się powiadomienie, teraz już też zaczęły znikać komentarze innym dziewczynom i YouTube jakoś robi przesiew właśnie, żeby ochronić przed nękaniem i tak dalej. Tylko szkoda, że YouTube nie rozpoznaje, jaki komentarz jest nękaniem i jaki komentarz jest hejtem, a jaki komentarz jest opinią, czy to miłą, czy to niemiłą. No Sylwia zawsze pisze miłe komentarze, Sylwia zawsze pisze mi fajne, miłe komentarze, pisze mi, co jej się, nie wiem, sprawdziło, co jej się nie sprawdziło, że na przykład pisała mi w komentarzu, że ona nie lubi dwukolorowych takich, wiecie, biżuterii łączyć, srebrnej ze złotą i tak dalej. To są zawsze takie komentarze, wiecie, takie treściwe. I po prostu to jest jedyna dziewczyna, której cały czas mi YouTube gdzieś usuwa. Jak mi doda komentarze pod trzema filmami, to się dodadzą, pod czwartym już znowu mi zacznie ją usuwać. I nie mam pojęcia, Sylwia, przepraszam, bardzo mi jest przykro, bardzo mi jest przykro, bo wiem, że oglądasz. Ja widzę, że ty piszesz, ja widzę te komentarze, ja wiem, że komentujesz, ale nie pojawiasz się pod moimi filmami i to mnie tak denerwuje, że no ja nie wiem i nic nie jestem w stanie z tym zrobić. Dlatego tylko takie wytłumaczenie, że nie usuwam komentarzy, tego dlaczego Kicia płacze też nie usunęłam. I chciałam to tutaj wyjaśnić, bo to takie było, wiecie, dyskusyjne, no nie wiem, mógł się ktoś zmartwić po prostu, że... Jaki mam czerwony nos, strasznie, nie wiem. <laughs> Mógł się ktoś zmartwić po prostu, że coś się Kici dzieje złego i krzywdę, dlatego przyszłam tutaj to wyjaśnić, bo no, bo tak. <laughs> No, więc taka sytuacja. Dobra, słuchajcie, idę dalej do tej reklamówki, bo w końcu nie doszłam. To, co znalazłam w reklamówce, to tak. Ogromny, przedługi sznur perełek. To nie wiem, może na Sylwestra. Słuchajcie, nie mieliśmy kiedyś na choince chyba w Londynie, ale nie wiem, co z nimi zrobić. Jakoś nie mam pomysłu, więc na razie je zostawię, odłożę.
I znalazłam, mamy więcej światełek. Znalazłam dwa zestawy światełek. Te są takie drobniutkie. Może by poszły tam na girlandę pod telewizor, chociaż tam bym nie chciała dawać światełek, bo wiecie, jak się ogląda telewizor, dobrze, żeby nic nie świeciło, ale są drobniutkie. No to może by gdzieś poszły. I koniecznie muszę sprawdzić jeszcze te, bo te już są takie duże i te może bym dała tam na stolik. Zresztą w zeszłym roku tak było, że one były owinięte o tamtą girlandę na stoliku, także może bym tak zrobiła. Kicia, nie jedz tasiemki. Przysmak dla kota. Kicia, nie. Idę po baterię. Dobra, mam te lipne baterie. Zobaczymy, jak długo poświeci ta choinka. Podejrzewam, że do pojutrze. Ale jutro już Łukasz kupi jakieś lepsze, bo naprawdę te są tak dziadowe. Zobaczymy, czy te lampki, słuchajcie, w ogóle działają. O. Te mają nawet funkcje jakieś. To patrzcie, ja już nie pamiętałam. Nie, czy nie. A, tak, one mają tylko dwie funkcje. Albo świecące, zgasły, albo migające. Dobra, i super. I one są takie właśnie ciepłe, jak te na choince. Także ja je położę tam. Tam je sobie położymy, a zobaczymy, bo wiecie co, nie podobają mi się te, które mam tutaj w słoiku, w tej girlandzie, którą widzieliście wcześniej. I to mi się nie podoba bardzo, <laughs> bo one są takie aż niebieskie, one tam w ogóle nie pasują. Także zaraz zobaczymy, jak te cieniutkie będą świecić. Kicia, zostaw mi tą tasiemkę, no matko, no. Aha, tu jest znowu zakręcone. Powiedzcie mi, jaki jest sens tego, że oni te zamknięcia na baterię robią na śrubki? Po co to tak jest? Idę po śrubokręt, odkręcę i wrócę. Namęczyłam się, słuchajcie, z tymi lampkami, żeby je otworzyć, bo Łukasz ma taki cały zestaw tych takich końcówek do śrubokręta, ale nie mogę znaleźć tego śrubokręta, w który się wkłada te końcówki. Więc samym tym malutkim takim tym, jednym tym wkrętem, czy jak to się tam nazywa, próbowałam, ale nie mogłam, ale słuchajcie, nie ma sensu, bo przecież ja sobie przypomniałam, bo miałam takie dwie pary tych słuchawek, Boże, co ja gadam? Światełek. No i miałam dwie pary i jedna para to są właśnie te białe w słoiczku, które są. Także one na razie zostaną. Zobaczymy. Ja dołożę te ciepłe tam z tyłu na girlandę. Zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Jak nie, to po prostu te białe zgaszę, a dokupię jakieś żółte albo nie dokupię żółtych. No zobaczę. No dobra, to idę oplatać tą girlandę i już kończę. I idę robić Łukaszowi jedzenie, bo na jutro sobie zażyczył pierś z kurczaka i brokuły. Kisia, no teraz perełki się będzie bawić. Chodź, pokaż się, chodź. No chodź, no uciekła. Zażyczył sobie pierś z kurczaka i brokuły na parze, więc to mu robię na jutro na obiad. Ale to mam, wiecie, mam ten sprzęt, ten parowar taki na 3 poziomy, więc to wszystko razem wrzucę. 20 minut to się będzie samo robić, także nie ma problemu. Dobra, idę robić tą girlandę i słuchajcie, otworzymy sobie kalendarz i będę kończyć, bo mam wrażenie, że ten vlog będzie strasznie, ale to strasznie długi. Ale z ozdabiania domu vlog musi być długi. <laughs> Musi to trwać, słuchajcie. Dobra, idę oplatać, pokażę Wam i kalendarz.
Kiss me, darling, don't be shy. It's you that I adore.
Sleigh bells are ringing, I've heard them before. Sending a message that Christmas is.
I otwieramy kalendarz. Dzisiaj mamy 20. Zobaczcie, z jaką ja to siłą robię. Widzicie to? Aż mi się zrobił czerwony palec po prostu i... No patrzcie, nie wchodzi. No dramat, to jest naprawdę dramat. Aha, czekajcie, łyżeczka jest. Już tylko sobie prawą ręką mi wygodniej będzie. Jedną ręką to jest, nie ma szans. Znowu coś rose gold, a coś nie mam szczęścia pod koniec. <laughs> Pod koniec takie nie za fajne. No chodź, chodź. Znowu charms. No to dziwne, powinno być pół na pół, słuchajcie, a ja mam, ostatnio Łukasz liczył, 8 rose gold i 6 srebrnych. To teraz mam 9 rose gold i 6 srebrnych. Dobra, zaraz go rozpakuję i zobaczymy. I dzisiaj, słuchajcie, znowu jakiś niewiadomy kształt, w ogóle bliżej nieokreślony. Taki o. Taki o, tłoczony. I znowu rose gold. Kurczę, poczekajcie, ja sobie przyjrzę, czy tu coś na pewno nie ma na nim wytłoczonego. Nie, chyba jakieś, nie wiem, czy gwiazdki, czy coś. No w każdym razie bardzo mało widoczne. No i znowu rose gold. Dobra, dokładam do bransoletki. I tyle.
I tak jak mówiłam, kalendarzem się z Wami pożegnam. Po prostu wyglądam już jak upiór. No to jest jakiś dramat te włosy dzisiaj, nie wiem. No ale trudno, <laughs> cały taki vlog. Dobra, ja się dzisiaj z Wami żegnam już, bo tak jak mówię, mam wrażenie, że wyszedł mi bardzo, bardzo długi ten vlog. I słuchajcie co? I to co ten, to... Aha, bo strasznie mi boli kręgosłup, nie wiem dlaczego, w odcinku lędźwiowym. Nie fajnie. No, w każdym razie to opracowałam się trochę z tymi girlandami, powiem Wam, trochę jestem zmęczona, no ale nic, jest już po 5 po siódmej, czyli zaraz będzie dzwonił Łukasz. I tak, i on jedzie po prezenty, wraca do domu, on jutro do pracy, jest jutro sobota, on do pracy, a ja jutro do galerii po sukienkę, po papier na prezenty. Pokażę Wam jutro te prezenty, które kupiliśmy dla rodziny i dla znajomych, którzy będą na Wigilii. I tak. Także do zobaczenia jutro. Pa!